Gorzała za mną chodzi od rana.
A za mną od wczoraj.
Normalnie napiłbym się jak człowiek. Napiłby się pan?
Ojej. Ale wie pan, no, trochę jest wcześnie, no, która to jest godzina, no.
E, no nie przesadzaj pan, panie, no przecież grubo po siódmej.
No rzeczywiście cztery po siódmej.
Pańskiej odmowy musiałem zaprosić kogoś innego. No, może oczywiście nie tak utalentowanego jak pan, może nie takiego atrakcyjnego e, towarzysko, ale wie pan, nie ma ludzi niezastąpionych.
Panie Paździo, jestem tak jak pan kazałeś. Panie Ferdku, idę se pić kurakao, a pan nie.
Panie Boczek, bardzo panem.
Dupa, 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 dupa.
Rumple z szaberplaca pan.
No i co pani tu pieprzy?
Ale panie Marianie, pan się od razu cały czerwony.
No bo pieprzy!
Zidanki. Pan w ogóle widział kiedyś zidanki na oczy swoje? Pan kiedyś widział? Proszę pana, to co pan tutaj ma, to trzeba wziąć tak, wodę, do szamba to wrzucić i spuścić wodę. To trzeba, pan? No.
Panie Marianie, nie, niech pan głęboko oddycha, błagam pana. Panie Marianie, panie Marianie.
Sama.
Oglądaj Świat według Kiepskich non-stop na kanale internetowym w Polsat Box Go.